Cześć, witajcie ludziska, ja jestem ByQ, a to kolejny bodaj 16. odcinek Zagrajmy w Serious Sam drugie starcie. I od razu zaczynamy od tekstu czytanego, a jakże obszar strażniczy, ten dziedziniec stanowił dla mowy, ale idziemy do miasta, kochanie. Co? Co? Wait, wait, what? Czemu ten komputer mówi w rodzaju, jako rodzaj męski i tu teraz mnie... Jednakże nie ma miasta na świecie, które nie poddałoby się przed jednym dobrze wyposażonym, niebezpiecznym, dzielnym, inteligentnym, przystojnym wojownikiem w przyszłości. Podniesieni na duchu, a jakże? Ciśniemy do przodu. A jakże? Dobra, weźmy te pancerze, bo zdecydowanie nam się przydadzą. Jak nigdy dotąd. Żyćka mamy, bo ostatnio podniosłem tam, od niechcenia znalazłem. Dobra, jeszcze jeden zapis. Wiemy, że tu i ówdzie są pochowane różne smaczne rzeczy, które z przyjemnością skrupiemy. O lol. O, o. Już tam ktoś growluje w tle, a jakże tu zwierzycek napierdzielają potwory. Bezgłowe ludki. Kosmici jedne. Kosmity cholerne. Gincie. Czy ja nie powinienem na nich wszystkich z piłą łańcuchową ruszyć? O nie, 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 zdecydowanie nie. Priorytet na krzykaczy, moi drodzy. Na krzykaczy. A jak żeby inaczej. Dobra, teraz tak, poważne obrażenia, szybko. Dużo. Poważne i dużo. Serious damage. Tak jak strzały z KW1 w czołgach. Wszystko na hita! Musi być. Ho, ho, źle. Nie, to jest złe. Złe, niedobre. Ho, ho. Nie, jest źle, jest niedobrze, jest źle. Pięknie. Ho, ho, fuck it. No, serious damage to serious damage, ale wait, wait, wait. Dobra, pojedyncza jedna rurka, pojedyncza jedna rurka. Definitywnie. Bo szybszy czas przeładowania. He, nawet on zszedł na hita. Dobrze, bardzo dobrze. Nie, ale krzykaczy, mniej krzykaczy, więcej zwykłych stworów. Proszę, gro, dajesz. No, no, no. Chodźcie, zapraszam. Come to papa, ołowiu starczy mi dla wszystkich. Chociaż nie narzekałbym na plecak z amunicją i ewentualnie jakieś kurde, no te działo, no, wiecie. To takie, co napierdziela dużymi kulami, SBS bodajże ono się nazywa. Ten chyba nie czai idei poważnych obrażeń. Dobra. Atak odparty.
Go back to work. Nawet nieźle. A to wszystko? Tak po prostu? To cienkusz jakiś. To ma być wyzwanie dla prawdziwego wojownika? Come on. Toż to kpina, nie wyzwanie. <laughs> Atrium Słonia. No cóż, rychło w czas docieramy do Persepolis, jednego z najpiękniejszych miast w starożytnym Babilonie, a przy okazji też jednego z największych. Nasz główny cel, wieża Babel, powinna być wyraźnie widoczna z głównego placu miasta. Chodźmy tam sam. Zapewne na drodze czekają nas te zwyrodniałe stworzenia, ale istnieje stary japoński wiersz haiku, który głosi: ten, kto nosi dużą spluwę, strachu nie zna. Powodzenia, złotko. <laughs> No, zależy jeszcze co się nosi, nie? Ale spoko. Długi korytarz, prosto ze snów koszmarnych jakiś. Tyle, że w tym wypadku jesteśmy uzbrojeni w całkiem pokaźny arsenał. Nie to co w niektórych snach, chociaż zasadniczo sny zależą od nas, więc mogąc je kontrolować, moglibyśmy sobie zapewnić pukawki, tylko że wiecie, do tego trzeba być świadomym, że się śni. To będą oczywiście od razu początek poziomu, a ja musiałem zderpić i polecieć w drugą stronę zamiast tą dobrą. Wiecie, szansa 50 na 50, jeszcze gra ustawiła w dobrą stronę, a ja poleciałem w tę złą. No jeszcze się ślizgam na cholernej podłodze. To nie jest fair. To jest nie fair. Ha. Ha, ha, ha. Dobra, bierzmy tę amunicję, mówię sami. Z czego ty masz te podeszwy z butów zrobione? Kurde, ze skórek od bananów? Sami? Ogarnij dupę, błagam cię. O matko, nie wyrobię się na zakręcie. Ach. Skokami tutaj trzeba, bo... No. O! Sami! A to mam zarzucę na zakrętach. Ho, ho, trafił mnie. Cholera. Ja nikogo nie mogę... Nie. W dupie was mam. Tak. Nie! <laughs> Tak, byku. A jak zabijasz muchę, to co, idziesz do czołgu? Zamiast ich zabić, kurde, jakimś pistolecikiem, to byku oczywiście z rakietami. Się bawić, to się bawić, ludziska. Co prawda trochę stratny jestem na tym życiowo, ale...
Nic to. Będziemy sobie radzić z tym, co mamy. Słyszałem cię, skubańcu. Zresztą pamiętam, że kiedyś mnie... O, fuck, ale drugiego się nie spodziewałem. No właśnie taka jest. Nawet jak człowiek pamięta, już myśli, że ma... Dobra, zaraz. Mimo wszystko, sorry. O, tam jest jeszcze jeden. Nie, nie, to nie on. To dobrze. A, patrzcie, widać je. Widać serducho, dobrze. Ej, samego tu widać, jak śmiesznie skacze bez ruszania stópkami. Super. O, wiesz co, dobrze. Teraz idziemy po serducho. Sekreta odkryję przed wami, widzicie, ludziska? Ja to jestem jednak, kurde, dobroduszny. Dobra, tędy, tędy. I na hopsadło. Bo to chyba jest hopsadło, no właśnie. Teraz trzeba inteligentnie hopsać, co może mi się nie udać. Tędy. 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 I tędy. Nie! Sami! Ty idioto! Byku, tak naprawdę to ty żeś skakał, wiesz? No, no ale to samo. Dobra, jeszcze raz. Tym razem z zapisami po drodze. Sami z zapisami. Hops. Tylko trzeba też się nakierować dobrze, co nie? Okej. Nie, ale... Przenieś to. Wczytywanie. Będzie szybciej. Nie wiem, czemu jestem tak upośledzony, że nie mogę tego przeskoczyć jak człowiek, ale to jest po prostu prawa Murphy'ego i fakt, że nagrywam połączone w jedno. Dobra. Proszę bardzo, można mieć życia trochę? Można. Sami korzystaj z życia, póki je masz. Dobra, idziemy stąd. Za dużo czasu tu spędziliśmy. Zmarnowałem wasz i swój czas. Ho, ho, fuck it! No tak, super, jeszcze się odbił od sufitu, najlepiej rykoszetem, zaraz jeszcze trupa dostanę. Śród ci w dupę. Jeszcze któryś? Wiedziałem, że tu będziesz. Ten przynajmniej jakiś prezencik dla mnie schował. Miły z niego gościu. Źle trafili. Ho, ho! Okej. O, fuck. Dobrze, że oni się obracać nie potrafią. Okej, okej, czaję, czaję, czaję. O, fuck you! O, ty cholero, ty.
Też mam piłę łańcuchową. Jak widać. O fuck, o fuck. No dobra, to tak średnio wyszło. Ale to już wyjdzie lepiej. O tak. Patrzcie do tatusia. No, na panu trochę mi brakło. Notabene przydałoby się jakieś kamizelki znaleźć. Ho! Tak, tak, piłą łańcuchową. No i są jakieś kamizelki. Prawda, nie wiem, jak to ma cokolwiek chronić, to bardziej wygląda jak pajączek, kurde, do, nie wiem, prostowania pleców. Ale okej, niech wam będzie. Jest słoń, są kryształy. Chyba trafiliśmy w dobre miejsce. Plac słonia, no wow. Nie widzę wieży. To miasto jest znacznie większe niż przypuszczałem. Zwiedzanie może nam zająć trochę czasu. Widzę natomiast broń, która czeka na ciebie w budynku po lewej stronie oraz gorącą kąpiel w budynku po prawej. Twój wybór, Sam. Ciężki wybór. Gorąca kąpiel. What the hell? Jeszcze żyjesz? Czy broń po lewej? No dobra, jakby tam były jakieś gorące dziewczyny do tej gorącej kąpieli, to wybrałbym kąpiel, ale jako że jestem uzbrojonym skurczybykiem, to chyba jednak najpierw pójdę po broń. No bo jak można być uzbrojonym skurczybykiem bez broni, co nie? Tomi! Stęskniłem się.
Zatańczysz, jak ci zagram.
Innej opcji nie masz. Dobra. Teraz trzeba wyjść do świata. Tam czekają na mnie stwory złe. Dobra, chodźcie. Zapraszam do tańca. Chudo. Generalnie chudawo. Albo raczej może inaczej. Nie grubo, o. Tak to bym określił. Nie, ale za... What the fuck? Nie, inaczej, jeszcze inaczej. Patrzcie, oni mnie tak naprawdę ratują w pewnym sensie. Gdyby nie to, że parę stworów naraz mnie atakuje, to już dawno bym oberwał jak nie wiem co. Odrobina współpracy. Dobra, padł, akula. Chyba zaraz się rozbije mniej więcej. Teraz? Dobra, whatever, tam coś jest. Jest! Pułapeczka jak nic, ale co tam. I tak podniesiemy naiwnie sądząc, że takiej pułapki tam nie ma. No ten ostatni sekret był całkiem fajny, boksujący Berry był całkiem spoko, tak? <clears throat> O fuck. A ja się nie zapisałem. Byłeś tajny ogród? What the fuck? Jaki zaś ogród? A, tamten ogród. Okej, coś tak czuję, że to akurat może być ciekawe znalezisko. Dobra, no. Warto to zwiedzić, coś tak czuję. <laughs> Haha, działko SBS, kocham to. Kurde. Zajebiście. Chociażby i dlatego warto było ten ogród odwiedzić. Już podejrzewam, że tu jest coś więcej. Tęskniłem za tym działkiem, naprawdę. Czemu ten komputer nie wspomniał o tym, że tuż za murem czeka na mnie zajebiste działko? Dobrze, że jednak sprawdzam te sekrety czasem. To nic, że co jakiś czas niestety, ale muszę bronić swojego żywota wszelkimi dostępnymi środkami. Ja im nic nie zrobiłem, naprawdę. Dobra, gincie po prostu. Oj, działeczko, jak ja się stęskniłem. Pięknie, pięknie. Magia. Dobra, tego pociśniemy już z rakiet, wiecie? Tych też, bo mało działka zostało. W ogóle po co ja dalej brnę w ten plac, to ja nie wiem. Byczki! Siemka, jak was dawno nie widziałem. O fuck. Chyba się stęskniłyście, bo tak pędzicie mi na spotkanie. Okej, okej. Spokojnie. Ho, ho. One tak ogółem. Cholera. Myślałem, że to trochę bardziej punktowe jest. Cholera. Nie wiem, jak się z nimi rozprawić. Ho, ho. Dobra, we're fucked. Ho, wow, wow, ho, ho. Dobra. Zresztą może jakoś sobie poradzę ewentualnie. O fuck. To był zły pomysł. Ale działko SBS, ale zły pomysł, ale działko SBS. Dobra, działko SBS jednak wygrało. Wszystkie trudy i znoje były tego warte. No. <laughs> Jedna z podstawowych zasad Serious Sama to to, że do tego życia to tu nie wolno się przywiązywać. Przed chwilą zdobyłem wielkiego power-upa z życiem i teraz już jest stan jakby normalny. Ta gra dba o to, żeby nie było takich pustych przelotów jakby.
Że gracz ma za dużo życia i jakby się nudzi tym wszystkim już. Ale wróćmy do tego ogrodu. O fuck, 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 fuck. Nie no, schrzaniłem. Niemożność zdecydowania, którą broń wybrać. Cholera. Już dajcie za wygraną. Rakiety mi się kończą, wszystko mi się kończy. Ale dobra, tam musi być coś epickiego, inaczej by tyle tego cholerstwa tu nie posłali. No dobra, może by i posłali. Ale tam musi być coś epickiego, naprawdę. Kurde, już prawie nie mam czym się bić. Ej no, give me a break. Dobra, SBS. Robi się coraz nieciekawiej. Coraz mniej ciekawie się robi, definitywnie. Dobra, na dwa jeszcze mogę pocisnąć. Uff, to chyba wszystkie. Gro, nie zaskakuj mnie tym razem, proszę cię. Chyba że epicką nagrodą na końcu. No malowniczo, no tajny ogród, okej. Ciekawe, czy tu nie ma jeszcze jakichś sekretów. Może być tak, że sekret w sekrecie, wiecie, o co chodzi. Czasem się tak zdarza w tej grze. No, <laughs> kolejny mega ultra tajny detonator uruchamiający mega ultra wielką eksplozję. Dobra, przynajmniej mnie wyposażyli w kulę i życie. Dobra, ryzykuję. Ryzyk fizyk. Ale najpierw zapis. Detonator. Takie sterowniki graficzne kiedyś były dobre, dawaj. Ha! Opłacało się! <laughs> Oj, to jak bardzo. A ja głupi spodziewałem się jakiegoś ataku na żywot swój. No to oni pewnie zakładali, że ja się tu przebiję i walnę i wtedy będę mógł się pobawić tym działkiem. No cóż.
Tak czy siak, dokładnie tej broni mi brakowało, cieszę się, że ją znalazłem. Dziękuję, gro. Bardzo miło z twojej strony. Co, ludziska, gorąca kąpiel nam została, tak? No ale sytuacja 100 na 100, no to ciepła kąpiel do odprężenia się. Myślę, że jak najbardziej w porządeczku. Dwie nowe bronie, sporo przeciwników, trochę akcji. Oj, nie trafiłem. Teraz trafiłem. Padł na hita, zszedł. Ale zaraz, bo oni mnie biją. A ja ich tak średnio mogę. Fuck. No nie, no nie, to się nie zapowiada tak najlepiej jak miało. O, spadaj. Dobra, okej. Nie najgorzej, nie najgorzej, not bad at all. Ale miała być gorąca kąpiel, a nie kurde. Walka o życie po raz enty. No w sumie na jedno wychodzi. Pot czy woda, co za różnica. Krew, łzy. Przeciwników oczywiście. Au. No jebli mi, no ewidentnie mi jebli, ja im mocniej. No, no. Dobra, dajcie se siana i tak nie wygracie, okej. Zostawmy. Fuck, czym to się włącza? No tak, to ja mogę się z nimi bić. Do tego mi dali tego Tomiego. O fuck, skąd wy się bierzecie? Z dupy, jak wszystko na tym świecie. <laughs> To wygląda zabawnie. Trochę jak takie pływanie synchroniczne, tylko że z krzykiem w tle. Zszedł na hita, zszedł na hita. Frajer. Pięknie. Jeszcze ktoś? Na szczęście nie. Tutaj coś się ukrywa? Ech, kolejna niepułapka. Która to już? A idź pan pizdu! Czekaj, czekaj, ja mam taktykę na te wasze pułapki. A, to jest dobra taktyka.
Oczywiście oberwałem pośmiertnym, a jakże. Ale za to, proszę bardzo. Yummy. Warto było. Oczywiście najpierw trzeba było poznać to, o co im chodzi, ale... Dobra, z tą kąpielą to byleby szybko. Ohoho! Fuck it! Fuck it! Ciekawa kulka. Kula lustro. Niezły motyw. Może nie podnośmy tego dużego zdrowia, bo chwilowo nie jesteśmy w tak dużej potrzebie. O! To jest element zbroi, który dodaje plus 5 pancerza. Właśnie. Zwany hełm. Dobra. To jest zbiornik na mydło, czy jak? Anyway. Kąpiel. Zajebiście. Nareszcie. W końcu. Nareszcie. Ciepła. Ale gdzie są dziewczyny? Gorące. Tak sobie. Spójrz sam, jakaś starożytna gorąca kąpiel. Ciekawe, czy wytwarza takie bąbelki. Bąbelki, o czym ja myślę. Trzeba wziąć się w garść. Jacuzzi to nie jest raczej. Według informacji z mojej słynnej, wielce przydatnej historycznej bazy danych, Babilończycy dokonywali obrzędu obmycia swych ciał i duszy z grzechu. Zasada była prosta. Im większy grzech, tym cieplejsza woda. Chyba powinniśmy popływać, co? <laughs> Cholera. Nie jest przypadkiem jakoś tak, że nas tam spali? Dobra, tak czy siak. Waza akurat z miotaczem ognia. A, zostałem oczyszczony. Great. Ej, taka scenka to mogłaby się wyświetlić później. A gdzie jest słoń? Tyle tematów naraz chcę powiedzieć. Ale słoń zniknął, to po pierwsze, a po drugie taka scenka trochę przeszkadza mi w pływaniu i mogę się udusić. Ale dobra, najpierw kurde, o, chciwość, prawda? O. Proszę bardzo, zasobniczek amunicji i gorąca kąpiel. Ach, jak ja bym chciał, żeby moja wanna była taka głęboka. Chociaż z drugiej strony, jakby człowiek taki w stanie zmienionej świadomości, powiększonej percepcji wrócił i tego chciał się wykąpać, to nie wiem. Ale dobra, ludziska, myślę, że to całkiem miły i konkretny akcent na zakończenie odcinka. Taka gorąca kąpiel, chyba jedyna w tej grze tak naprawdę. Jesteśmy czyściutcy, milutcy i w ogóle pachnący, ach, sami. Dobra, tak czy inaczej, mam nadzieję, że wam się podobało, moi drodzy. Mam nadzieję, że będziecie obecni w następnych częściach tej serii. Z mojej strony to wszystko. Dzięki wam jeszcze raz. No i co, do zobaczenia następnym razem. Bywajcie.